WhiteMan Venom Transparency. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Policjanci są na górze.
Dzień dobry, panie Adrianie.
Ja nie słyszałem pana.
A, ja pana słyszę doskonale.
A z kim rozmawiam, to pan...
Panie Adrianie Garbowski z tej strony, czy mogę pomóc?
A. No witam, co? Wie pan, po co przyszedłem?
Po dozór.
No dokładnie tak.
Dobrze, odnotowane, załatwione.
Panie Arturze, czemu pan nigdy nie mówi stopnia imienia? Ja nawet nie wiem, jaki ma pan stopień.
Proszę pana, bo pan się zawsze pyta o imię, nazwisko.
Ja się pytam, żeby się przedstawił po prostu pan, tak?
No a jak już ostatnim czasem to już pan nie rozpoznawał głos i nie musiałem się nawet przedstawiać. Coś widzę, za rzadko pan zaczął przychodzić.
No. No teraz rzadziej.
No i panu głos może szwank... Aż auto przyjedzie. Coś może głos albo już pan nie zapamiętuje tutaj policjantów na dyżurce.
No. Nie no, zapamiętuję, nie?
No. Dobrze, panie Adrianie, załatwione, odnotowane.
A co powie pan stopień chociaż?
Aspirant sztabowy.
A, aspirant sztabowy. Dobra, dziękuję panu. Do widzenia. Dobra. Idę jeszcze zobaczę, co w radiowozach mają. Pusto pewnie. Pomagamy i chronimy. Gdyby jeszcze mnie nie napadli. Ale też nerwowi są czasem. No to takie tłumaczenie policjantów, że nerwowi są. Bo ci nie mają napisane, że pomagamy i chronimy. Na tym radiowozie. Pusto wszędzie.